Siemanko, jestem was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zmieniało się Brawl Stars od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy została wydana jego beta, do dnia dzisiejszego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Słuchajcie, a zaczniemy od tego klipu. Słuchajcie, jest to w ogóle pierwsze wydanie Brawl Stars takie publiczne i zobaczcie, tak wyglądał kiedyś ekran ładowania. Do ekranu ładowania przejdziemy później, ale no zacznijmy od tego, że Brawl Stars w ogóle wtedy było pionowe, słuchajcie, i tak wyglądał kiedyś tutorial, jak widzicie, i według mnie było to coś bardzo, bardzo ciekawego. Jak widzicie, rusza się tutaj, przewiniemy trochę to. No i jak widzicie, bóle były do pokonania, <laughs> słuchajcie, bóle. Według mnie jest to mega, mega dziwne i mega, mega też intrygujące. Dobrze, słuchajcie, a więc główne menu wyglądało tak, jak widzicie to w tym momencie, no było dość inne niż teraz. Jak widzicie, tutaj mieliśmy newsy, tutaj nie było, nie, to wyglądało podobnie jak Clash Royale, myślę, ta gra wtedy. I według mnie, mm, no była inna na stówę i dlatego myślę, że zmienili, żeby było w poziomie, bo lepiej się grało w grę poziomo, tak wyglądały kiedyś klany. Teraz przejdźmy, słuchajcie, do wyglądu brawlerów. Zobaczcie, tak wyglądały brawlery i można było, słuchajcie, ulepszać je pojedynczo. Nie można było ulepszyć całego brawlera od razu. Można było na przykład ulepszyć damage o jeden poziom, można było ulepszyć życie o jeden poziom. Nie można było tego wszystkiego naraz, tak jak teraz to jest. Dobrze, słuchajcie, tak wyglądała animacja boxa, tak się pojawiał box, ktoś go klikał i duplikaty brawlerów można było trafić, tak wyglądało dropienie brawlerów, chyba to były wtedy rzadkie, zobaczycie. No nie było to aż tak fajne jak teraz, jak widzicie tu kręcącego się brawlera, to myślę, że jest to o wiele ładniejsze. Tak wyglądała, słuchajcie, animacja odblokowywania epickich brawlerów, ponieważ no zobaczcie, no jest trochę inaczej, trochę ciekawiej, no ale nadal nie za ciekawie, słuchajcie, no Mortis był wtedy epikiem i patrzcie, legendarny brawler, nic się prawie nie dzieje, jedyne co to była lepsza muzyczka, a tak naprawdę nic więcej ciekawego. Moim zdaniem, no i jakieś takie linie z tyłu, nie wiem, czy u was to widać, moim zdaniem jest to według mnie mega, mega słabe i to, co mamy w dzisiejszym dniu, jest o wiele, wiele lepsze. Dobrze, słuchajcie, czas przejść do kolejnej wersji Brawl Stars, już jak była w poziomie. Zobaczcie, na koniec sezonu dostawało się klucze, które były dawną wersją tokenów. Kto pamięta, daje łapkę w górę, ja pamiętam. I według mnie w tym momencie Star Pointsy są lepsze niż te klucze, ale to musicie wy dać swoją opinię. Zobaczcie, wyglądało to według mnie mega, mega ciekawie, tak wyglądał boksik. Może otworzą, tak, otwierają. Boksy są podobne, ale jednak były te animacje takie jak już są teraz, zobaczcie. No niewiele się one zmieniły, ikonki się brawlerów pozmieniały, ale to się zbytnio nie pozmieniało. Były wtedy również tikety. I słuchajcie, można było obejrzeć reklamę, żeby podwoić nagrody z, Brawl, z Brawl Boxa, według mnie mega, mega fajne. Dobrze, słuchajcie, jak widzicie, mamy tutaj starego Trophy Roada. Tak wyglądał kiedyś Trophy Road. Ten, którego teraz dobrze znamy i lubimy. Wyglądał bardzo podobnie, ale inaczej. Zobaczcie, był na dole i z niego oczywiście były tak samo brawlery, były tokeny, ale na przykład nie można było odblokować wtedy questów, bo nie było wtedy questów. Nie można wtedy było odblokować jakichś rzeczy na Brawl Passie, czy jakichś innych rzeczy, albo jakichś różnych trybów, bo były tylko jakby mało trybów wtedy było w grze.
I można było tylko je odblokować. Według mnie to było słabe, a teraz na pewno jest lepiej, ale ten jednak miał swój, ten Trophy Road miał swoją jakby moc. I zobaczcie, tak wyglądał Big Box. Wyglądał w ogóle mega dziwnie. Brawl Boxy, Big Boxy teraz się na pewno mega, mega zmieniły. Zobaczcie, nowe eventy można było odblokowywać. No i według mnie mega, mega ciekawe. Dobrze, słuchajcie, jeszcze teraz jedną rzecz wam pokażę na tym. Zobaczcie, Mega Box. Co to jest? Jak on wygląda? Uwaga, leci. No i nic nie dropnął, chyba ma wszystkie brawlery odblokowane. No ale tak, i teraz dla porównania zobaczycie sobie nowego Trophy Road. Zobaczcie, nowy Trophy Road, którego widzicie tutaj, wygląda moim zdaniem o wiele czyściej, przez to, że to tło jest bardziej niebieskie. No ale też wygląda trochę mniej odstraszająco, ale też jest ciekawy, jakby. Tamten był ciekawy, ten myślę, że również jest ciekawy. Dla graczy, którzy mają tam ponad dwadzieścia tysięcy pucharków, czy nawet już ponad, nie wiem, kilkanaście tysięcy pucharków, no jest już nudny, bo tylko są same big boxy, mega boxy, a czy tam monety, ale wtedy był ciekawszy. Wiadomo, mieliśmy mniej pucharków, więcej odblokowania, ale według mnie nowy wygląda ładniej, ale stary też był niczego sobie. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy do wyglądu brawlerów teraz i wcześniej. Zobaczcie, tak wyglądała kiedyś Shelly, a tak wygląda, jak widzicie teraz. Dynamike, słuchajcie, on się zmienił mega, mega dużo. Colt, słuchajcie, Colt jest mega podobny, ale teraz chyba stoi bardziej przodem. Jessie, słuchajcie, kiedyś wyglądała bardzo podobnie, ale jeszcze kiedyś wyglądała mega, mega inaczej, mega dziwnie. El Primo, prawie cały czas taki sam, trochę inny, ale również fajny. Rico, słuchajcie, był kiedyś chudziutki, a teraz jest taki trochę grub, grubszy. Dalej jest Bo, który na pewno ładniej wygląda. Spike nie zmienił się aż tak bardzo, wypuścił kaktusa z ręki. Crow, słuchajcie, dostał spory remodel i według mnie naprawdę na lepsze. Mortis, słuchajcie, dostał taki, jak to widzicie, remodel, według mnie fajny i w pewnym momencie zgubił też czapkę, ale została mu ona przywrócona. Czas na Barleya. Barley, jak widzicie, zmienił się troszkę. Bull, zobaczcie, Bull nie zmieniony zbytnio, ale, ale również ciekawy. Słuchajcie, no było brawlery, którzy byli naprawdę mocno zmienieni, byli, którzy byli słabiej zmienieni, słuchajcie, moim zdaniem o, każdy, każdy brawler jest fajny na swój sposób. Daryl został ciekawie zmieniony. Frankuś, Frankuś został mocno zmieniony, zobaczcie, nie, nie aż tak, zobaczcie, młot jego zwiększony, taki bardziej trzy D, ale również ciekawy, słuchajcie. Pan została zmieniona też troszkę, według mnie na lepsze, na pewno fajniej wygląda, ale są brawlerzy, którzy dawniej wyglądali fajniej. Nita nim, nią nie była. Nita kiedyś wyglądała mega słabo, trochę jakby była martwa, ale Brock moim zdaniem kiedyś wyglądał fajniej. Zobaczcie to, jakie miał fajne okulary. Moim zdaniem Brock kiedyś był lepszy. Piper, no nie została zmieniona zbytnio. Na pewno jest trochę bardziej jakby, nie wiem jak to powiedzieć, no nie została zbytnio zmieniona. Tara również ciekawie została zmieniona, mogłaby dostać fajniejszy głos, ale jest ciekawa. Jin nie został zmieniony, bo kiedyś wyglądał tak samo, no i Niektóre brawlery po prostu nie zostały zmienione, bo zostały dodane po prostu na nowo. No i dobrze, słuchajcie, na sam koniec przejdziemy przez wszystkie ekrany ładowania. Tak wyglądał, jak już widzieliście na początku z bety z dwa tysiące siedemnastego. Potem został niezbyt zmieniony. Teraz jak się przeszło na bok, wyglądał w taki sposób. Potem jak wyszedł globalnie, wyglądał w taki sposób, według mnie jest ciekawy. Potem w dwa tysiące osiemnastym wyglądał w taki sposób i przez długi czas nie został zmieniony, dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym na piracki. Potem w trybie tym arcade'owym był taki. Potem jak był football, to było coś takiego. Potem Taras Bazar, to było mega fajny, bardzo mi się podoba. Summer of Monsters. Summer of Monsters też był ciekawy. Star Park, słuchajcie, wyglądał on tak bardzo kolorowo. Holyway Getaway wyglądał tak, no już myślę, że wszyscy pamiętają, to jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co miesiąc się zmieniały. No i słuchajcie, tych najnowszych jeszcze, jeszcze tu nie ma, bo to jest dość stary filmik, ale myślę, że naprawdę bardzo fajnie, że teraz zmieniamy co miesiąc, nie tak jak było w dwa tysiące osiemnastym, że przez dwa lata czy tam przez rok był taki sam. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba, zasubskrybujcie ten kanał teraz, słuchajcie, ponieważ naprawdę lecimy do trzydziestu tysięcy subujcie w tym momencie. Jeszcze w tym odcinku nie mówię o nowych subskrybentach z poprzedniego odcinka, ponieważ ten odcinek nagrywam od razu po nagraniu poprzedniego, więc jeszcze nie mam, ale już w następnych powinni się pojawiać ostatni subskrybenci, więc subskrybujcie, żeby pojawić się na odcinku, a ja się w tym momencie z wami żegnam. Byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema!